Uwaga, uwaga! Obsługa toru już słupki zdejmuje i światło do startu przygotowuje. Na starcie stoją wyścigówki. Sędzia strzela już z wiatrówki. Piu! I ruszyły maszyny, wpadły w rytm jak w dobre szyny. Samochody warczą i gazu dodają, jedni drugich wyprzedzają. Pędzą szybko, robiąc wiatr. Jeden w ślizgu zrobił ślad. Coś kibice wykrzykują, piszczą, wrzeszczą, wiwatują.
Ja, ja, tutaj ty, teraz ty!
Ty czerwony, ty dasz radę. Oj, nie trudno o wypadek. Chyba wygra żółty gość. Pędzi, jakby nie miał dość. Mój faworyt to czerwony. Tu nadjeżdża od tej strony. Jestem jego wiernym, gorącym fanem, aż się poleją wody całym dzbanem. Gdy do mety dojeżdżają, znów się wrzaski rozlegają. Piszczą, krzyczą kibic przez kibica. Błyszczą się ich zgrzane lica. Rośnie wrzawa, słychać brawa. A na mecie mój czerwony. Biegną ludzie z każdej strony. Będzie medal. No jest złoto. Nie przeszkadza nawet błoto. Cóż to były za emocje, brawa wielkie!
Juhu!
Moc radości dla wszystkich wspaniałych gości. Zostań ty też w teatrzyku gościem. No i innych też zaproście. Zawsze u nas jest wrażeń bez liku. Więc zapraszamy do naszego teatrzyku.
Dziękujemy Wam za udział w naszym teatrzyku. Każdy chciałby dostać taki wspaniały puchar, więc bierzcie udział w naszym przedstawieniu. Zapraszamy!